Kazunori bardzo wyraźnie leci sobie w kulki, Kontrast poleciało na Xbox One, a Nintendo zmieniło dealera i rezultaty są straszniejsze niż kiedykolwiek. To wszystko i jeszcze więcej już teraz w 60. epizodzie Gościa Niedzielnego. Zapraszamy serdecznie. Dzisiaj zaczniemy od mojego ukochanego Gran Turismo, a to ze względu na kilka rzeczy.
Sold. GP100 is something very, very special for Gran Turismo.
Po pierwsze, przy okazji festiwalu prędkości w Goodwood Aston Martin pokazał swój samochód do garażu Vision Gran Turismo, a więc DP100, a Nissan nie chciał być gorszy, więc przyprowadził ze sobą swój koncept i sięgnął przy okazji do słownika cliché, mówiąc o swoim tworze A jet fighter for the road.
For me, when you're driving this car, you're really going to feel fantastic acceleration. You get this feeling of energy that just surrounds you. It's super extreme, super low, super wide, but also very aerodynamically refined.
To jednak jest jeszcze okej, ponieważ mamy fajne samochody i włókno węglowe i tak dalej. Okej nie jest to, co ojciec serii, Kazunori Yamauchi, powiedział Eurogamerowi w czasie wywiadu i później w czasie AMA na Reddicie.
It's like a jet fighter.
Po pierwsze, jeśli podobnie jak ja czekaliście na łatkę poprawiającą dźwięki samochodów w GT6, to nie mamy powodów do mruczenia. Łatka będzie, ale właściwe wrzaski i dudnienia pojawią się dopiero w Gran Turismo 7, najpewniej w przyszłym roku. Co jest po prostu nie fair, ale wyłączenie serwerów GT5 przyzwyczaiło nas już chyba do średnio fajnych zagrań ze strony Polyphony i Sony. Jeszcze mniej fajnym zagraniem jest jednak wrzucenie do Gran Turismo 7 samochodów standard. Tak, dobrze słyszeliście, tych z PlayStation 2, z GT3 i GT4, bez wnętrz. Na PS4, ponieważ zbyt wiele samochodów ma zbyt wiele fanów po prostu pominąć dane modele, z czym po części się zgadzam, bo wykrojenie z gry imprezy 22B STI byłoby zbrodnią, ale wątpię, byśmy potrzebowali 16 różnych wersji Mazdy MX-5 albo pierdyliarda GTR-ów, M-Spec, N-Nur i tak dalej, które różnią się od siebie masą, gdzie różnice są w granicach 20 kg, oraz ustawieniami zawieszenia. Część aut standard oczywiście ma przejść kurację podbijającą do premium, ale o ile się nie mylę, dokładnie to samo było mówione przy okazji GT5, a później GT6. Więc Polyphony, robisz to źle. W pigule Sony zaczynamy od wiadomości o ekskluzywnym dla PS4, zawierającym powiązaną ze Scarecrowem misję DLC do Batmana Arkham Knight, nazwaną po prostu Scarecrow Nightmare Pack. O DLC nie wiadomo nic więcej, osobiście liczę na jakąś porządną akcję rodem z pierwszego nolanowskiego Batmana, a brak cywili niestety wyklucza pierdolnik na taką skalę. Pożyjemy, zobaczymy. Mam tylko nadzieję, że nie będę musiał kupować karty Nvidii, żeby gra działała na mojej konsoli.
Jeśli jesteście mieszkającą w USA osobą śpiącą na pieniądzach, której nie straszne chore ceny z bety PlayStation Now, dobra wiadomość.
We'll see her again. And soon.
Już wkrótce będziecie mogli pozwolić Sony na to, by za kwotę pozwalającą na kupienie gry wypożyczyli wam na 3 miesiące Final Fantasy XIII i 13-2.
You convinced me of that. So stay strong.
Ogólnie przyznam się bez bicia, że w zeszłym tygodniu gdzieś mi umknął cały ten shitstorm związany z cenami na PlayStation Now, za co serdecznie przepraszam i pragnę skomentować ofertę Sony, mówiąc jasno, nie wiem, kto ustalał politykę cenową tego serwisu, ale wydaje mi się, że powinien zostać zapakowany w kaftan i wypuszczany na światło dzienne tylko od święta.
Look. Branded by Pulse. I will see. Enemy I've become.
Tak, to jedynie beta, ale nie zmienia to faktu, że ktoś bardzo, bardzo solidnie upadł tutaj na łeb.
Danger to us all. Ninjas are known for being and leaving a positive body behind.
Pigułę Sony zamykamy szybką informacją o PlayStation Plus na lipiec, w którym to posiadacze abonamentu Sony będą mogli zagrać za niemalże darmo w Towerfall Ascension oraz Strider na PlayStation 4, Dead Space 3 i Vessel na PS3, a Rada 12 skosztuje LEGO Batman 2 DC Super Heroes oraz Doki Doki Universe.
Be a ninja. You'll reprise your role that'll take all this and more as you track down your assassination trilogy is back to its usual battle shirts from Dead Space 3, and poor Isaac Clarke gets roped into this crazy religious overload in Doki Doki Universe.
Tą ostatnią grę polecam z czystym sercem jako pozycję do ogrania w czasie upojenia alkoholowego.
As the inappropriately named robot QT3, you'll search the galaxy in an attempt to better understand.
Wtedy gniecie jeszcze bardziej. Microsoft był bardzo miły przy swojej zapowiedzi Forza Horizon 2, ogłaszając, że gra wyjdzie też na Xboxa 360. Wiele osób podrapało się wtedy po głowie, bo jaki jest sens wydawania tak mocnej gry na poprzednią konsolę, kiedy mogłaby ona spokojnie napędzać sprzedaż nowego Xboxa, ale gro z nich stwierdziło, że to świetna wiadomość, ponieważ nie muszą przynosić do swojego domu nowego pudełka, żeby znów skosztować geniuszu Playground Games, nawet jeśli ma on być w tym wypadku bez zmiennych warunków pogodowych i drivatarów, które są potrzebne jak świni siodło. Później zaczęły się jednak schody, ponieważ okazało się, że grę w wersji na 360 robi inny deweloper, zaś w minionym tygodniu wizja rozpadła się totalnie, ponieważ Forza Horizon 2 na Xbox One i Forza Horizon 2 na Xboxa 360 okazały się być zupełnie innymi grami, które jedynie są inspirowane tym samym. Okej, stop. To nie jest ta sama gra, to są dwie gry, które po prostu tak się zdarzyło, że noszą tą samą nazwę i traktują mniej więcej o tym samym. Nie twierdzę, że Sumo Games nie podoła, tym bardziej mając wsparcie Playground, ale wydaje mi się, że Microsoft nieco zagalopował się w swojej polityce nazewniczej. Piguła. 343 Industries w akompaniamencie wiwatów zapowiadało na E3, że Halo The Master Chief Collection będzie działało w całości w Full HD i 60 klatkach na sekundę. Tymczasem okazuje się, że natrafiono na pewne problemy związane z buforowaniem klatek animacji przy kampanii Halo 2 i być może będzie ona śmigała w niższej rozdzielczości. Nie wiem, gdzie leży problem, ale ktoś solidnie dał tu ciała, bo o ile można sobie żartować mówiąc Xbox 900p, to wydaje mi się, że deweloperowi się po prostu nie chce i idzie po najniższej linii oporu. Nie fajnie. Fajne jest natomiast to, że nowy klocek dostał kilka dni temu Contrast, jedną z ciekawszych gier od deweloperów niezależnych, która była dostępna na PlayStation 4 już w okolicach premiery konsoli i z wielką chęcią ograłem ten tytuł, a teraz to samo mogą zrobić posiadacze One. Mam tylko nadzieję, że deweloperzy w międzyczasie usunęli błędy związane z detekcją kolizji, ponieważ zdarzało się, że miałem ochotę trzepnąć padem o podłogę.
Niezwykle skromne 10 GB. Dokładnie tyle waży łatka Day One wydana dla Sniper Elite 3 na Xbox One i jeśli jesteście zdziwieni, to witam w klubie, ponieważ dodaje ona raczej niewiele, a w zasadzie więcej usuwa, ale od początku.
No room for error. First things first. Silence the guard.
Gra zainstalowana na dysku konsoli zajmuje 21 GB, jednak dzięki zassaniu 10-gigowego patcha rozmiar instalacji spada do 19 GB.
Hide the body. Smooth intel. Let the officer live. For now.
Nie, ja też nie rozumiem. Dzięki ściągnięciu 10 giga odejmujemy z dysku 2, a dostajemy w zamian lepszą optymalizację kodu oraz przygotowujący grunt pod DLC Compatibility Pack.
Distract the patrol. Watch for reinforcements. Leave me with a gift.
Jakaś czarna magia.
I get in that watchtower.
A na dodatek wydaje się, że mamy do czynienia ze średniakiem z nieco wyższej półki, ponieważ oceny wahają się w okolicach 66%, co nie zachwyca, nawet jeśli IGN nieco zaszalał i przyznał tytułowi notę 8,2.
Those stupids will cover the sound of the rifle. Secure my vantage point. Spot my target. Pinpoint the shot.
Pigułę Microsoftu zamkniemy informacją z obozu dewelopera, który robił jeden z ważniejszych tytułów startowych dla ich nowej platformy. Crytek nie chce się przyznać, ale wygląda na to, że firma znalazła się w dość poważnych kłopotach finansowych. Jak donosi Eurogamer, Ryse 2 zostało anulowane w związku z brakiem porozumienia z Microsoftem. Szanghajski oddział studia od 2 miesięcy zalega z wypłatami dla swoich pracowników, a winna wszystkiemu jest najpewniej słaba sprzedaż licencji na silnik oraz porażka na rynku free-to-play. Ja od siebie zaryzykuję jeszcze stwierdzenie, że gdyby Crytek przez ostatnie kilka lat robił gry, które mają w sobie coś więcej niż tylko ładną grafikę, nie byłby teraz w tarapatach. No bo spójrzmy prawdzie w oczy, Crysis to nic innego jak grywalne tech demo. Nintendo od jakiegoś czasu krzyczy objection do Philipsa i vice versa na polu patentów tej drugiej firmy rzekomo bezprawnie wykorzystanych w tablecie Wii U, Wii Remote, Wii Motion Plus, Nunchaku oraz akcesorium dla emerytów zwanym Balance Board. Kilka firm próbowało już walczyć z Nintendo, ale Philips ma realne szanse na zwycięstwo, ba, pierwszy z nich już odniósł w Sądzie Najwyższym Wielkiej Brytanii, gdzie stwierdzono, że faktycznie doszło do naruszenia patentów i chociaż ojcowie hydraulika zamierzają się odwoływać, walka nie kończy się na wyspach, ponieważ podobne pozwy trafiły do sądów we Francji, Niemczech oraz US of A. Nintendo zdaje się jednak nie przejmować jakoś specjalnie, ponieważ do sieci trafił nowy...
Winning team, told your friends.
W zasadzie nie wiem, jak to określić. Klip z Tomodachi Life, w którym mi deweloperów śpiewają na temat różnych gier. Sam efekt końcowy określę mianem ciekawego, ale wydaje mi się, że ktoś w Nintendo of America powinien przejrzeć listę faktur w poszukiwaniu firmy Los Pollos Hermanos albo nazwiska Heisenberg, bo nie wierzę, że pracownicy tej firmy sami doszli do takich wizji. Nie przeczę, podobało mi się, gapiłem się jak zaczarowany, ale co ja do diabła właśnie obejrzałem?
Captain Toad, don't explode. You got a real, real, real bad case of cuteness overload. There's only one Captain Toad, what a fun guy.
Zostając jeszcze przez moment przy Nintendo, wypuścili oni także nowy zwiastun Hyrule Warriors pokazujący kolejną grywalną postać, a mianowicie Impę, głównodowodzącą Straży Imperialnej Hyrule, która nosi na plecach coś, czego nie powstydziłby się Kratos i chociaż jest wyraźnie wolniejsza od Linka, to potrafi powodować małe trzęsienia ziemi. Sweet! Ta gra staje się coraz bardziej interesująca. Valiant Hearts The Great War wystartowało w minionym tygodniu i jest mi niezwykle miło, że mogę powiedzieć, iż gra zbiera dobre recenzje. Obecnie wersja na PS4 ma średnią 79%, a edycja na Xbox One może pochwalić się wynikiem 83%. Mówiłem o tym tytule już tyle razy, że aż boli mnie odległość od konsoli i fakt, że nie mogę w niego obecnie zagrać, ale ci z was, którzy mają taką możliwość, niech się długo nie zastanawiają. Mówimy o grze tak wyjątkowej, że grzechem by było jej nie skosztować. Kupujcie. Pokażmy Ubisoftowi, że jest zapotrzebowanie na takie tytuły. Bo jest. Musi być. No Man's Sky wywołuje spore dozy zachwytu tak w społeczności graczy, jak i dziennikarzy growych, a do sieci trafił właśnie nowy, krótki materiał opowiadający historię gry od momentu, kiedy narodziła się w głowach czterech osób, które odcięły się od reszty studia i przez rok dłubały w izolacji celem zrealizowania swojej wizji.
We always knew that we wanted to make Adventure Island. At the time, that was called Project Skyscraper, which was a big, ambitious name for it. We always knew we had the game we wanted to make, and we'd known it before we even started and we had talked about it at that point.
Oczywiście w Gościu Niedzielnym zobaczycie jedynie fragment całości i to bez oryginalnej narracji, ale jeśli ten tytuł chociaż trochę was rusza, zdecydowanie warto skorzystać z dobrodziejstwa wyszukiwarki na YouTubie i po prostu go odnaleźć, bo dowiadujemy się z niego m.in.
And we knew that there was going to be a stepping stone towards it. Really, like properly started a year and a half ago, it's not quite a year and a half now, 5 months or something.
o punkcie startowym i celu gry. Aha, miła wiadomość jest jeszcze taka, że gra najpewniej pojawi się też na Xboxie One, więc niezależnie od tego, jakiego current gena posiadacie albo planujecie posiadać, kosmos stanie otworem.
That was when four of us decided we wanted to lock the door and have separate exits, explored ourselves out, and we started working on it.
Every Friday is Prize Day with the Assassin's Creed Unity Guillotine Prize Drop.
Bonusy dorzucane do preorderów zwykle ograniczają się do nowej skórki postaci, jakiejś niezwykle porywającej 5-minutowej misji dodatkowej albo dorzucanej w gratisie chińskiej latarki LED z logiem gry, która przestaje działać w jakieś 35 sekund po wzięciu jej w dłonie.
This spin-to-win game is your chance to win incredible prizes every week. To play, pre-order Assassin's Creed Unity now, and you'll get 5 spins every Friday.
Ubisoft postanowił pójść w nieco innym kierunku i chociaż nadal jest szansa na skiny i misje, to sprawy mają się nieco inaczej, ponieważ stworzyli oni wirtualną grę Spin to Win, w której nagrody rozciągają się m.in.
The sooner you pre-order, the sooner you can win prizes like in-game content, exclusive Assassin's Creed Unity skinned consoles, home entertainment systems, a trip to Comic-Con, the Assassin's Creed Studio in Montreal, and more.
od wspomnianych już bonusów do gry, toreb, przez słuchawki i oklejone logami Assassin's Creed konsole, aż po wycieczki na Comic-Con oraz nagrodę główną, a więc wyjazd do Paryża.
Don't miss a single week, because once a prize is gone, it's gone forever.
Osoby, które zamówiły grę, mogą w każdy piątek zakręcić bębenkami wirtualnej maszyny i zgarnąć jedną z nagród, zwykle będącą włócznią do gry albo czymś w ten deseń.
And every spin counts as an entry to the Grand Prize Sweepstakes, a once-in-a-lifetime trip to Paris, France, to discover the secret history behind the game.
Oczywiście sama promocja działa tylko i wyłącznie w USA, ale na tym etapie powinniśmy już być przyzwyczajeni do traktowania nas jako równych pośród równiejszych.
To start spinning today, follow these 3 steps.
Jakiś czas temu, przed tym jak DICE zaczęło wypluwać z siebie kolejne oznaczone numerkami części serii Battlefield, do życia została powołana nowa gałąź marki zwana Bad Company, a gracze i recenzenci jednakowoż ujrzeli, że była ona dobra, więc chwalili ją dnia każdego. DICE również dostrzegło tenże pozytywny odzew i raz jeszcze zasiedli do swych biurek, stwarzając sequel. Ponownie radość pośród fanów elektronicznej rozrywki była wielka.
Wiem, bo byłem jedną z tych osób, które ogrywały obydwie części Battlefielda Bad Company z wypiekami na twarzy. Niestety, później zaczęły się Battlefieldy 3, 4, jakieś sensacje z hitboxami, a ostatnio wyszło to nowe, co się nazywa Hardline, tak? Czy jeszcze nie wyszło w zasadzie. Tak czy inaczej, nie porzucajcie wszelkiej nadziei, ponieważ okazuje się, że DICE słyszy wołanie miłośników B Company, jednak mają problem. Problem polega na tym, że kiedy pytają graczy, co dokładnie podobało im się w grze, słyszą wiele różnych odpowiedzi i nie za bardzo wiedzą, na czym się skoncentrować, by nie zawieść niczyich oczekiwań. Jak na moje, DICE przy okazji Battlefielda Bad Company zrobiło coś, czego za Chiny ludowe nie potrafią powtórzyć, a mianowicie stworzyli grę z charakterem i namiastkami duszy. Co powinni zrobić dobrze w trzeciej części Bad Company? Odpowiedź jest szalenie prosta. Wszystko! I przestać zawracać dupę, że ponieważ jednemu podobała się szybkość multiplayera, a drugiemu otwartość singlowej kampanii, nie uda im się tego pogodzić. Nawet chyba nie ma co ich zaganiać do roboty, bo wedle zapowiedzi pana Troedsona z Digital Illusions mamy czekać i obserwować rozwój wydarzeń. A zatem czekamy i obserwujemy. Jak zawsze uważnie. Tak. To już wszystko w 60. otwierającym wakacje gościu niedzielnym. Dziękujemy serdecznie za uwagę. Przypominamy o dostępnym w kioskach 203 numerze psx Extreme i usłyszymy się ponownie za tydzień. Odpoczywajcie, grajcie, kąpcie się w jeziorach i cokolwiek tam sobie chcecie. Take care.